Hej, ja posadziłam sobie w ubiegłym roku ponad, ojejku, już miałam i jeszcze dokupiłam chyba trzydzieści sześć krzewów żarnowca miotlastego, żółty, czerwony i pomarańczowy. Niestety zima była tak ostra, że chyba z piętnaście krzewów, może dwadzieścia odpadło mi, zmarzło po prostu. Kto myślał, że przyjdzie taka zima? Żarnowiec miotlasty w medycynie naturalnej ma szerokie zastosowanie. I ja będę robiła olejki eteryczne i pokażę. I należy zbierać kwiatostan żarnowca miotlastego, ponieważ leczenie kwiatostanem ma szerokie zastosowanie. Po pierwsze, działa przeciwbólowo, wspomaga leczenie chorób serca. Zalecany jest dla skóry problematycznej, należy pić odwary każdego dnia. Należy przygotować sobie jeszcze dwa wartościowe produkty, czyli macerat dla skóry problematycznej. Zalewamy olejem migdałowym kwiatostan żarnowca na trzy tygodnie, tak żeby kwiatostan pływał w oleju migdałowym. I następnie jeszcze musimy przygotować na choroby serca nalewkę, czyli kwiatostan żarnowca zalewamy spirytusem na trzy tygodnie i kwiatostan musi także pływać w spirytusie. Przygotujcie sobie wszystko, a potem powiem, co dalej z tym zrobić. Do następnego pa. Ja nie wiem, gdzie ręce włożyć, wszystko mi zarasta. Trawa już nie powiem jaka, w niektórych miejscach po kolana. Do następnego pa.